Co by było, gdyby dziś ktoś spalił internet? Całą ludzką wiedzę. Wszystkie książki, filmy, muzyka, nauka. Zniknęłyby w ciągu jednej nocy. Właśnie tak świat starożytny poczuł się, gdy płonęła Biblioteka Aleksandryjska. Ale oto sekret, którego nikt ci nie powiedział. Nie spłonęła raz. Spłonęła 5 razy. A największą stratą nie były książki, które zginęły. Największą stratą była wiedza, o której istnieniu dzisiaj nawet nie wiemy. Aleksandria. Trzeci wiek przed naszą erą. Najbogatsze miasto świata. Tutaj królowie z dynastii Ptolemeuszy postanowili zbudować coś niebywałego. Miejsce, które zgromadzi całą ludzką wiedzę pod jednym dachem. Nie wystarczyło im władać Egiptem. Chcieli władać wiedzą. Ptolemeusz I Soter, jeden z generałów Aleksandra Wielkiego, miał wizję. Zbudować bibliotekę, która będzie domem dla każdego dzieła napisanego przez człowieka. Każda księga filozoficzna, każdy traktat naukowy, każda sztuka teatralna. Wszystko, co ludzkość do tej pory stworzyła, ma się znaleźć w Aleksandrii. I nie były to puste obietnice. Ptolemeusze mieli władzę i pieniądze, by to zrealizować. Wysyłali agentów do każdego zakątka znanego świata. Ateny, Babilon, Persja, India. Kupowali manuskrypty za fortuny. Ale kiedy pieniądze nie wystarczały, stosowali inne metody. Bo oto, co robili królowie Aleksandrii. Każdy statek, który wpływał do portu, musiał oddać wszystkie książki na pokładzie. Nie było wyjątków. Kupieckie rejestry, prywatne listy, dzieła literackie – wszystko trafiało do biblioteki. Ptolemeusze obiecywali, że zwrócą je po skopiowaniu. Ale wiecie, co zwracali? Kopie. Oryginały zatrzymywali dla siebie. Właściciele dostawali z powrotem świeżo przepisane teksty, często pełne błędów. Ale oryginały, te bezcenne oryginały, zostawały w Aleksandrii na zawsze. Najsłynniejsza historia? Ptolemeusz III wypożyczył od Aten oficjalne kopie dzieł Ajszylosa, Sofoklesa i Eurypidesa. Zostawił kaucję, 15 talentów srebra. To równowartość 30 kg czystego srebra. Fortuna, którą można było wykupić małą armię. Ateny wysłały skarby swojej literatury. A Ptolemeusz zatrzymał oryginały i kazał sporządzić kopie. Odesłał kopię do Aten. Stracił kaucję. Dla niego 15 talentów było niczym w porównaniu z posiadaniem oryginalnych manuskryptów największych dramaturgów Grecji. I tak przez dziesięciolecia Biblioteka Aleksandryjska rosła. 40 tysięcy zwojów, potem 100 tysięcy. W szczytowym momencie, według niektórych źródeł, nawet 400 do 700 tysięcy dokumentów. Każdy zwój to długi papirus, często zawierający całe dzieło literackie lub naukowe. Co tam było? Dzieła Homera oczywiście, ale też teksty, o których dziś możemy tylko marzyć. Kompletne dzieła Sofoklesa. 7 z nich przetrwało do dziś, ale napisał ich 123. Gdzie są pozostałe?
Spłonęły w Aleksandrii. Matematyczne traktaty Archimedesa, astronomiczne obliczenia Eratostenesa, który obliczył obwód Ziemi z dokładnością do kilkuset kilometrów, 2000 lat przed wynalezieniem współczesnych instrumentów. Medyczne teksty, które mogły zawierać wiedzę, którą medycyna musiała odkrywać na nowo 1500 lat później. Historia Egiptu spisana przez egipskiego kapłana Manetona. Jedyny kompletny zapis 3000 lat historii faraonów. Zaginęła. To, co dziś wiemy o starożytnym Egipcie, to fragmenty, ułamki, przypuszczenia. Maneton wiedział wszystko. I to wszystko spłonęło. Ale biblioteka to nie tylko zwoje. To był kompleks badawczy. Pierwsza prawdziwa akademia naukowa świata. Muzeum, dosłownie świątynia mus, sale wykładowe, obserwatorium astronomiczne, ogród botaniczny, sekcje anatomiczne, gdzie lekarze badali ludzkie ciała. To tutaj Euklides napisał swoje elementy, podręcznik geometrii używany przez 2000 lat. To tutaj Eratostenes zmierzył Ziemię. To tutaj Herofil przeprowadził pierwsze naukowe sekcje zwłok ludzkich i odkrył, że to mózg, nie serce, kontroluje ciało. Aleksandria to była starożytna wersja kombinacji Biblioteki Kongresu, MIT, NASA i wszystkich uniwersytetów świata razem wziętych. Najjaśniejsze umysły z całego świata przyjeżdżały tu studiować. Ptolemeusze płacili im pensje. Dawali darmowe zakwaterowanie. Jedyne, czego oczekiwali, to wiedza. I przez ponad 200 lat to działało. Aleksandria była intelektualnym centrum świata. Każde odkrycie naukowe, każde dzieło literackie, wszystko prowadziło do Aleksandrii. Aż nadszedł 48 rok przed naszą erą i wtedy wszystko się zmieniło. Bo tego roku do Aleksandrii przypłynął Juliusz Cezar i przywiózł ze sobą wojnę. Egipt pogrążył się w wojnie domowej. Kleopatra VII walczyła ze swoim bratem Ptolemeuszem XIII o tron. Cezar, który właśnie pokonał Pompejusza w wojnie domowej w Rzymie, przybył do Aleksandrii z niewielką armią, oficjalnie jako mediator. W praktyce, by zdominować najbogatsze królestwo świata. Ale Ptolemeusz XIII miał większą armię. 20 tysięcy żołnierzy otaczających Pałac Królewski, gdzie Cezar i Kleopatra się schronili. Rzymianie byli w pułapce. Aleksandryjczycy kontrolowali miasto, kontrolowali port i właśnie przygotowywali się, by zaatakować rzymską flotę. Cezar podjął desperacką decyzję. Rozkazał podpalić egipskie statki w porcie. Jeśli nie może ich mieć, nikt ich nie będzie miał. Jego żołnierze rzucili pochodnie na drewniane okręty cumujące przy nabrzeżu. Ale ogień ma to do siebie, że nie pyta o pozwolenie. Płomienie przeskoczyły ze statków na magazyny portowe. Z magazynów na sąsiednie budynki. Wiatr wiał od morza w stronę miasta. I w ciągu godzin całe nadbrzeże Aleksandrii stało w płomieniach.
W tych magazynach portowych, czekając na wysyłkę do Rzymu, leżały tysiące zwojów. Kopie dzieł z biblioteki, przygotowane dla rzymskich kolekcjonerów. Może 40 000 dokumentów. Wszystkie spłonęły tej nocy. Ale czy spłonęła główna biblioteka? Tutaj historia staje się mniej jasna. Główny gmach biblioteki stał dalej od portu. Niektórzy starożytni historycy, Plutarch, Seneka, wspominają, że biblioteka ucierpiała. Inni, jak Strabon, który odwiedził Aleksandrię 40 lat później, opisują bibliotekę jako w pełni funkcjonującą. Prawda jest prawdopodobnie pośrodku. Cezar zniszczył część kolekcji, nie całość. Biblioteka przetrwała, ale już nigdy nie była taka sama, bo coś się zmieniło. Ptolemeusze stracili niezależność. Egipt stał się de facto protektoratem Rzymu. Pieniądze na bibliotekę się skończyły. Uczeni zaczęli wyjeżdżać. A to był dopiero początek. Bo Biblioteka Aleksandryjska nie umarła jednej dramatycznej nocy. Umierała powoli, przez setki lat, z tysiąca różnych przyczyn. Rok 271 naszej ery. Cesarz rzymski Aurelian tłumi powstanie w Aleksandrii. Jego legiony szturmują miasto. Dzielnica Bruchejum, gdzie stoi biblioteka, zostaje zniszczona. Budynki płoną. Ile zwojów zginęło tym razem? Nikt nie wie. Źródła milczą. Rok 391. Cesarz Teodozjusz I wydaje edykt. Wszystkie pogańskie świątynie mają być zamknięte. Biblioteka Aleksandryjska to część muzeum, świątyni Muz, pogańskich bogiń. Tłum chrześcijańskich radykałów, prowadzony przez patriarchę Teofilosa, atakuje pogańskie świątynie Aleksandrii. Płoną, niszczone są posągi. A książki? Księgi pogańskich filozofów, pełne herezji? Co się z nimi stało? Rok 415. Tutaj historia staje się osobista i tragiczna. Hypatia. Kobieta matematyk, astronom, filozof. Ostatnia wielka uczona Aleksandrii. Wykładała w tym, co pozostało z biblioteki. Uczyła geometrii, astronomii, filozofii neoplatońskiej. Jej studenci przybywali z całego imperium. Chrześcijanie, poganie, nie miało znaczenia. Liczyła się wiedza. Ale to były niebezpieczne czasy. Aleksandria rozdzierała się między chrześcijanami a poganami. Polityka mieszała się z religią. Patriarcha Cyryl nienawidził pogańskich filozofów, a Hypatia była najsłynniejszą z nich wszystkich. Pewnego marcowego dnia roku 415 Hypatia wracała z wykładów do domu. Tłum chrześcijańskich mnichów zaatakował jej wóz. Wyciągnęli ją na ulicę. Zawlekli do kościoła. I tam, według historyków, rozszarpali ją żywcem ostrykami, ostrymi muszlami. Jej ciało spalili, resztki wyrzucili za miasto. Był to koniec. Ostatni wielcy uczeni opuścili Aleksandrię. Nikt już nie chciał ryzykować życia za wiedzę.
To, co pozostało z biblioteki, jeśli cokolwiek pozostało, nikt już nie chronił. A potem przyszli Arabowie. Rok 641. Generał Amr ibn al-As podbija Egipt dla kalifa Umara. I tutaj pojawia się najbardziej kontrowersyjna historia o bibliotece. Według legendy Amr zapytał kalifa Umara, co zrobić z księgami Aleksandrii. Umar miał odpowiedzieć: jeśli zgadzają się z Koranem, są zbędne. Jeśli się nie zgadzają, są heretyckie. W obu przypadkach spalić je. I podobno arabscy żołnierze przez 6 miesięcy palili zwoje, używając ich do ogrzewania łaźni publicznych. Ale ta historia jest prawie na pewno fałszywa. Po pierwsze, jedyne źródło pochodzi sprzed 700 lat po wydarzeniach, od chrześcijańskiego biskupa, który nienawidził muzułmanów. Po drugie, kalif Umar był znany z szacunku dla wiedzy. Po trzecie, do roku 641 w Aleksandrii prawdopodobnie nie było już prawie żadnych zwojów do spalenia. Bo oto, czego większość ludzi nie rozumie. Biblioteka Aleksandryjska nie zginęła jednej nocy. Nie było jednego dramatu. Nie było złoczyńcy, którego można winić. Biblioteka umierała przez 800 lat. Trochę za Cezara, trochę za Aureliana, trochę przez fanatyzm religijny, trochę przez zaniedbanie, trochę przez wojny, trochę przez to, że nikt już nie płacił za utrzymanie setek tysięcy delikatnych papirusów. Papirus się rozkłada, zwłaszcza w wilgotnym klimacie Aleksandrii. Trzeba go ciągle kopiować, by przetrwał. Ale kto miał kopiować? Kto miał płacić kopistom? Ptolemeusze nie żyli. Rzym się rozpadał. Bizancjum miało własne problemy, a nikt już nie wierzył, że pogańska filozofia jest warta ratowania. I tak, zwój po zwoju, rok po roku, biblioteka znikała. Niektóre teksty skopiowano i przetrwały. Większość nie, po prostu zgniła, spłonęła, rozpadła się w pył. A co straciliśmy? Tego właśnie nie wiemy. I to jest najgorsze. Straciliśmy 116 sztuk Sofoklesa z 123. Co było w tych zaginionych dramatach? Może arcydzieła przewyższające króla Edypa. Nie dowiemy się nigdy. Straciliśmy medyczne teksty, które mogły zawierać lekarstwa i techniki chirurgiczne, zapomniane na 1500 lat. Średniowieczni lekarze używali pijawek, bo stracili wiedzę starożytnych. Straciliśmy mechanikę Herona Aleksandryjskiego. Wynalazł on parową turbinę w pierwszym wieku naszej ery, ale jego prace zaginęły. Rewolucja przemysłowa musiała czekać 1700 lat. Straciliśmy kompletną historię starożytnego świata. Nie tylko Egiptu, także Mezopotamii, Persji, Indii. Aleksandria gromadziła teksty ze wszystkich cywilizacji. Wszystkie zaginęły. Wyobraź sobie, co by było, gdyby przetrwały. Gdyby średniowieczni uczeni mieli dostęp do pełnej wiedzy starożytnych. Gdyby renesans zaczął się 1000 lat wcześniej. Gdzie bylibyśmy teraz jako cywilizacja? Na Marsie? Wśród gwiazd?
Ale jest też inna perspektywa. Może nie straciliśmy aż tyle, ile myślimy. Bo wiele dzieł z Aleksandrii przetrwało, skopiowane w innych bibliotekach. Bagdad, Konstantynopol, klasztory europejskie. Uczeni arabscy, bizantyjscy, a potem renesansowi przepisywali starożytne teksty. I te kopie przetrwały. Dzieła Platona, Arystotelesa, Eurypidesa, które dzisiaj czytamy, to kopie kopii kopii, ale przetrwały. Nie wszystko zginęło. Najważniejsze dzieła, te, które ludzie uważali za warte kopiowania, ocalały. Może to, co straciliśmy, nie było aż tak rewolucyjne. Może gdyby te zagubione teksty zawierały prawdziwe przełomy, ktoś by je skopiował. Może Biblioteka Aleksandryjska była bardziej archiwum niż skarbnicą nieznanych sekretów. A może nie, może straciliśmy wszystko i nigdy się nie dowiemy. Bo są jeszcze tajemnice. W roku 1994 odkryto pod wodą w porcie Aleksandrii pozostałości starożytnych budynków. Pałac Kleopatry, latarnia morska Faros. A może, mówią niektórzy, pozostałości biblioteki? Większość budowli starożytnej Aleksandrii jest teraz pod wodą, trzęsienia ziemi, podnoszący się poziom morza. Całe dzielnice miasta zatopione. Co jeśli część biblioteki jest tam, na dnie Morza Śródziemnego? Co jeśli w zapieczętowanych pomieszczeniach, chronionych przez osad, wciąż leżą zwoje? To może brzmi jak fantazja, papirus nie przetrwa 2000 lat pod wodą, ale znaleziono już starożytne teksty w niemożliwych miejscach. W jaskiniach nad Morzem Martwym, w popiołach Herkulanum, w suchym egipskim piasku. Może kiedyś ktoś znajdzie coś z Biblioteki Aleksandryjskiej. Jeden zwój, jedno dzieło i da nam z powrotem fragment tego, co straciliśmy. A może nie, może tajemnica pozostanie tajemnicą na zawsze. Ale jedno jest pewne. Strata Biblioteki Aleksandryjskiej to nie jest tylko historia o spalonych książkach, to lekcja o kruchości wiedzy. O tym, jak łatwo stracić to, co budowaliśmy przez pokolenia. O tym, że cywilizacja nie jest gwarantowana, trzeba o nią walczyć każdego dnia. Dziś wszystko digitalizujemy. Myślimy, że jesteśmy bezpieczni. Ale czy jesteśmy? Co się stanie, jeśli wybuchnie wojna? Jeśli zawiodą serwery? Jeśli ktoś zhakuje, wymaże, zniszczy? Czy nie staniemy się wtedy następną Aleksandrią? Następną cywilizacją, która straciła wszystko i musi zacząć od nowa? Historia Biblioteki Aleksandryjskiej to ostrzeżenie. Nie spalajcie książek, nie niszczcie wiedzy, nie lekceważcie tego, co stworzyły poprzednie pokolenia, bo to, co stracimy, możemy nie odzyskać nigdy. Jeśli ta historia pokazała ci, jak cenna jest wiedza i jak łatwo ją stracić, zostaw subskrypcję. Kliknij dzwonek, bo takich historii jest więcej i wszystkie uczą nas czegoś o tym, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy. A teraz powiedz mi w komentarzach, co by się stało, gdyby Biblioteka Aleksandryjska przetrwała? Gdzie bylibyśmy jako cywilizacja? I czy jesteśmy gotowi na to, że historia może się powtórzyć?
Bo pamięć jest krucha. Ale dopóki o czymś mówimy, dopóki pamiętamy, to nie jest całkiem stracone.